Cześć, dzisiaj będzie o przeklętych przedmiotach. Zapraszam. Nawiedzone lustro. Zawsze pamiętajcie, żeby sfotografować jeden z przeklętych przedmiotów. Kiedy zobaczymy na nie, zobaczymy ulubiony pokój ducha, ale nie patrzcie nigdy nie za długo, bo czasem może pęknąć, a lustro wymaga dla was 10% sanity za jedno zwycięstwo. A więc teraz Monkey. Monkey Paw, czyli ręka życzenia. Ta ręka pozwala nam życzenia. Kiedy gracie na PS-ie, po prostu wystarczy kliknąć X. I teraz, kiedy klikniemy Ghost, I want to see the ghost, zauważymy ducha. Oczywiście ten duch będzie tu. W tym miejscu, gdzie był, zostanie. Teraz, kiedy wejdziemy Ghost, I will trap the ghost, to duch zostanie po prostu strapowany i przez 20 minut nie będzie mógł opuścić swojego pokoju. Kiedy duch ma korytarz, to po prostu nie będzie mógł, to nigdzie nie będzie właśnie zakluczony i wtedy nie będzie ten. Będziecie widzieli. <clears throat> A, zapomniałem dodać, że właśnie, kiedy ktoś przed te 2 minut, duch, kiedy już skończy trapowanie, zostanie, a go zacznie hunta przeklętego i mocno zostanie. Tarot card. To są takie karty, które wylosują. A teraz wam powiem, jak i co się stanie, kiedy duch użyje. To oznacza fortunę. Kiedy się zaświeci na zielono, zadaje nam 25% sanity naszego. Ale kiedy my celujemy, to niestety, ale odbierze nam nasz sanity 20. The Hermit przytrzymuje na jedną minutę ducha w swoim ulubionym pokoju. Die. Karta Die, czyli śmierć i duch od razu wraca tam. The Tower. Duch rzuca przedmiotem.
I właśnie jak teraz zauważyliście, jak mówiłem, 25% sanity nam odbiera. Demon. Odbiera nam 0, daje nam 0 sanity, ale jak widzieliście, to jest The Tool, więc wycofuje aktywność hunt. The Evil. Pokazuje ducha w swojej całej formie i to jest taki event. W sumie jak znowu mówiłem, tak samo. Niestety nic nowego. A teraz krąg przywołania. Jak sama nazwa wskazuje, możemy przywołać ducha. Ale zanim tego przyjdziemy, weźmy najpierw aparat na sfotografowanie. If you not shut the fuck up, I'm ghost tragedy. Przepraszam was, ale naprawdę ten duch zaczyna mnie irytować. Trafił mi się najgorszy chyba duch. Czyli chyba aktywny duszek, czyli przestań! Nie ręczę za siebie. Oczywiście każda pieska nam wypisuła nasze sanity. A jak po prostu nie mamy sanity z duchem. No właśnie, jak teraz zauważyliście, nie udało mi się przywołać ducha.
Bo oczywiście Dusek postanowił mi wyłączyć. I przepraszam, że wtedy mówiłem na 20 minut, ale to tak naprawdę na 2 minuty przytrzymuję ducha Łysy Trap the Ghost.
Bo sanity sobie zadaję swoimi problemami. I co? Tablica ulicy. Czyli możemy z duchem porozmawiać. Możemy takim po prostu kiedy mamy za mało sanity.
To wtedy tablica spłonie ogniem piekielnym, a duch rozpocznie hunta.
I uwaga, ostatnią rzecz nie przesunęliście sobie, ja dałem sanity i obecnie na sanity.
Przepraszam, jeszcze laleczka voodoo miała być.
Czyli przeklęty ziemi. Ten przeklęty ziemi no to jest zawsze na tutaj, o w tym miejscu. Możemy go znaleźć tutaj. A mamy. A
Oczywiście przepraszam, voodoo doll zapomniałem, ale jak losową szpilką weźmiecie, no to wtedy macie szansę na interakcję z duchem, a jeżeli przebije serce, no to macie hunta.
sobie przeklęty Jak mówiłem, ostatnio to jest Więc chmura. Przywołuje ducha, duch biegnie do pozytywki i wtedy duch rozpocznie przeklętego hunta, jak dobiegnie. Albo przez 5 sekund będzie. No to
Oczywiście, kiedy macie 0% sanity, pozytywka wyłącza się, kiedy już chcecie to.
no to
I oczywiście wy macie przechlapane, bo duch rozpocznie przeklętego hunta.
teraz sobie
Przepraszam też za to, że tak szybko mówię, ale muszę tutaj informować.
Ale on będzie tak. No dobra. Zmienił pokój. Teraz zobaczmy. Przeklęty miecz. Oczywiście kiedyś
Oczywiście duch zmienił na salon, ale zobaczycie. Taki mały spoiler.
trzecie. Życzę wam 5 życzeń do Monkey. A, za dużo. Pozwólcie, że ten wezmę.
Oczywiście muszę zobaczyć na przeklęte lustro, bo ja nie wiem, gdzie wtedy był duch. Przepraszam was.
A więc teraz idziemy do tego pokoju. I uwaga, teraz ja muszę zobaczyć, gdzie był zniknięty.
Właściwie mnie ta ręka już boli.
Więc gdzieś w tym pokoju.
Teraz zmienił pokój. I w tym miejscu, gdzie byłem, raczej to jest kanapa i tamte miejsce.
A więc wiem, gdzie jest. A więc
<clears throat> Mały bonusik. Osoba, która zasubskrybuje mnie, będzie mogła ze mną zagrać.
już
Jest początkująca, więc może ze mną zagrać.
i on właśnie zacznie śpiewać.
Oczywiście, jak macie PS Plus albo macie Steama, no to możecie ze mną zagrać.
Ciekawsze, to od razu było
On jest od razu przy wejściu.
Przepraszam za przekroczenie przekleństwa. Już na treningu!
No, włączył mi korki.
Śmieciu jeden! Za przeproszeniem, że wyzywam ducha.
Oczywiście, gdybym grał na normalu, albo na amatorce, albo intermediate, albo professional, albo nightmare, albo intermediate.
Zmienię właśnie drugi i wtedy.
Na intermediate w ogóle nie, bo wtedy ten duch mi nie zadziałałby. I wtedy by nie miał.
Big joke to me.
I wtedy by nie zadziałało, bo tam nie ma w ogóle jednej przeklętego serca, ani jednej.
Big joke with me.
Yes, I'm joke to you.
No wiecie, duchu, ja ci kiedyś za przeproszeniem. No to Dupie chyba. Dupie. A dobra, to wszystko. Widzimy się następnym razem. Yo i cześć.
Także bye bye, guys. Widzimy się, jak będziemy grali.